Chciałem serdecznie powitać przybyłych gości. Pana Józefa Rzepkę, burmistrza naszego Brzozowa.
Granica łączy, a nie dzieli. Tak nazywa się prowadzony od piętnastu lat program współpracy pomiędzy szkołami z Grabownicy Starzeńskiej i Humennego na Słowacji. Z tej okazji szesnastego maja w Brzozowskim Domu Kultury odbyła się uroczystość jubileuszu partnerstwa Zespołu Szkół w Grabownicy Starzeńskiej i Szkoły Podstawowej przy ulicy Pugaczewowej w Humennem. W ciągu piętnastolecia, podczas wzajemnych odwiedzin, około czterystu polskich i słowackich uczniów miało okazję zwiedzić interesujące zakątki i zabytki obu krajów, uczestniczyć w wycieczkach, przeglądach artystycznych, zawodach sportowych, dyskotekach i spotkaniach integracyjnych. Na jubileuszową uroczystość został zaproszony burmistrz Brzozowa Józef Rzepka, który podziękował twórcom i organizatorom programu za zaangażowanie we współpracę i zapewnił o dalszym wsparciu ze strony samorządu gminy Brzozów. Burmistrz wręczył listy gratulacyjne najbardziej zaangażowanym w wymianę nauczycielkom Monice Terembulakowej z Humennego oraz Elżbiecie Soleckiej-Stodolak z Grabownicy Starzeńskiej. Podziękowania otrzymał również inicjator i organizator programu, dyrektor zespołu szkół w Grabownicy Bogusław Stodolak.
piętnaście lat to jest szmat czasu, dużo, duży okres czasu i zaczynając to, co dla Słowaków jest ważne, że widzą różnice, jakie następują u nas w placówkach oświatowych. I brzmi to może jak banał i powtarzany już wiele razy, że wiele tych dobrych stron naszej brzozowskiej oświaty umija nam, które widzimy te zmiany na co dzień. Natomiast Słowacy, przyjeżdżając raz do roku, spostrzegają to nowe elewacje, to nowe budynki szkolne, sale gimnastyczne, boiska. I w pewnych momentach ich to nawet zaskakuje, że oni też są w Unii, też czerpią korzyści z unijnych funduszy, a jednak u nich ten rozwój trwa nieco dłużej, może nieco wolniej. Ta współpraca to jest przede wszystkim dla uczniów. Dla uczniów, żeby uczyć ich tolerancji, wspólnego działania i poznawania świata. A hasło granica łączy, a nie dzieli jest tym hasłem, które powinno sprzyjać, które powinno w zasadzie patronować każdemu przedsięwzięciu związanemu z wymianą międzynarodową. Nie ma chyba ucznia w Grabownicy, który nie słyszałby języka słowackiego. Nie ma rodzica, który patrząc na wędrujących po Grabownicy Słowaków nie wiedziałby, że to jednak przyjechali, znów przyjechali Słowacy do szkoły, do Grabownicy. Taka owocna współpraca udawała się przez tyle lat dzięki temu, że i nauczyciele sprzyjali temu, dzięki temu, że rodzice nam pomagali, radni, samorząd, bo sami nie dalibyśmy rady. A wspólne działania wszystkich tych wymienionych wcześniej osób spowodowały, że te piętnaście lat wydaje się krótkim okresem czasu. Krótkim, który zleciał nam bardzo, bardzo szybko.
Uroczystościom jubileuszowym towarzyszył przegląd zespołów artystycznych z obu szkół. Bardzo efektowny był zwłaszcza występ zespołu akordeonowego z Humennego.
A môžem poďakovať pánovi riaditeľovi zo školy Grabovnici, že nám umožnil takúto spoluprácu a vlastne aj on začal túto spoluprácu tým, že navštívil Humenné ako prvý a požiadal pána riaditeľa nášho o, o taký kontakt medzi deťmi.
Mogę podziękować panu dyrektorowi ze szkoły w Grabownicy, że nam umożliwił taką współpracę. Rozpoczął ją od odwiedzenia Humennego i jako pierwszy zaproponował naszemu dyrektorowi takie kontakty między dziećmi.
A prečo Poľsko a Slovensko?
A dlaczego Polska i Słowacja?
Možno aj preto, že tá jazyková bariéra tu ne, nehrá žiadnu úlohu a naši žiaci sa dorozumejú.
Może i dlatego, że ta bariera językowa nie gra żadnej roli i nasi uczniowie się rozumieją.
Keď už to nejde po slovensky, po poľsky, tak si pomôžu anglickým jazykom.
Kiedy nie można po słowacku i po polsku, to porozumiewają się w języku angielskim. Mam nadzieję, że taka współpraca będzie trwać jak najdłużej, a uczniowie będą poznawać się nawzajem nie tylko w szkołach, ale będą szukać dalej koleżeństwa także poza szkołą.
A dúfame, že táto spolupráca bude pokračovať aj naďalej a žiaci budú spoznávať nielen navzájom seba v škole, ale hľadať kamarátstva aj naďalej, čo sa týka mimo školy.